Materiał powstał dzięki współpracy z firmą ReptiPlanet. Odcinek o boa Corallus batesii obiecałem Wam kilka lat temu. Dzisiaj nadeszła pora, żeby zrealizować swoją obietnicę. Boa szmaragdowe czy boa psiogłowe, no to są węże naprawdę z górnej półki i to z kilku powodów. Po pierwsze, nie jest to gatunek do początkujących hodowców, tylko do takich, którzy mają duże doświadczenie i którzy są w stanie ciągle te doświadczenie swoje weryfikować w internecie i w literaturze, bo ciągle wchodzą nowe informacje na temat ich hodowli. Po drugie, <clears throat> są to węże z górnej półki cenowej, ponieważ maluchy, e, takie roczne sztuki, a zazwyczaj takie się sprzedaje, to jest koszt od trzech do dziesięciu tysięcy euro. Więc no nie każdego na to stać. A po trzecie, one po prostu fizycznie żyją trochę wyżej niż wszystkie inne węże. To znaczy, będąc w dorzeczu Amazonki, tam gdzie one żyją, nie szukamy gdzieś, nie pełzają one po ziemi, tylko szukamy ich na wysokości głowy, na wysokości wzroku, bo widziałem kilka prywatnych zdjęć z takiej wyprawy do dorzecza Amazonki, gdzie właśnie e, zdjęcia były tych zwierząt na tej wysokości. Wspomniałem przed chwilą, że sprzedaje się maluchy e, już rozkarmione, zazwyczaj roczne, dlatego że ich rozkarmienie często bywa e, dosyć złożone. E, Jednak musimy wystartować z rozkarmieniem z żywymi małymi myszkami. One się rodzą czerwone, potem powolutku się przebarwiają. To jest zwierzę powiedzmy pięciomiesięczne, które jeszcze nie jest przeznaczone do sprzedaży.
Ale tu już mam osobnika, który jest w pełni przebarwiony, ma bardzo dużo białych elementów na grzbiecie. W związku z tym, no tu już musicie liczyć, że za takiego cebeka zapłacicie około dziesięć tysięcy euro. Zresztą generalnie ceny koralusów, czy to jest Corallus batesii, czy to jest Corallus caninus, no są dosyć wysokie. Jeśli chcielibyście kupić na przykład Corallus caninus, który jest z importu, z odłowu, z fermy, to tak czy tak musicie się liczyć z wydatkiem rzędu od tysiąca do dwa tysiące euro. Dobra, teraz parę słów o ich diecie. Bo jak poczytacie sobie w internecie, to e, zazwyczaj jest e, opis, że żywią się ptakami i nietoperzami. I jakby tak głowa pasuje do tego opisu, to znaczy długie zęby zakrzywione mocno do, do środka e, mogłyby świadczyć, że jakby służą właśnie do tego celu. Ale e, czytałem kiedyś badania i okazuje się, że w żołądkach znajdowano głównie szczury ryżowe. Zresztą tu na hodowli, gdzie jesteśmy, rozkarmiane są te węże maluchy małymi myszami, takimi no, skakawkami, a potem karmi się je szczurami rozmrażanymi. Także największe szczury, jakie się podaje dorosłym samicom, mają około dziewięćdziesiąt gram. Jesteśmy przy takim typowym e, terrarium dla Corallus batesii, to znaczy są to terraria dosyć wysokie, e, gdzie na przykład miska z wodą jedna jest na dnie, a jedna jest zawieszona wyżej dla tych egzemplarzy, które są no jakby płochliwe, czyli leniwe i nie chcą schodzić na ziemię. E, następnym warunkiem, żeby mieć dobre terrarium, no to musicie mieć jakiś system spryskiwania tego terrarium. Spryskuje się zazwyczaj w ciągu dnia rano, tak żeby wieczorem, kiedy jest spadek temperatury, te zwierzęta już nie były w takim bardzo mokrym środowisku, tylko żeby już było trochę suszej. Średnia temperatura w terrarium jest od dwudziestu dziewięciu i pół do trzydziestu i pół stopnia. W nocy może spadać do dwudziestu siedmiu, ale żeby już nie spadało niżej i wtedy raczej powinno w tym terrarium być sucho, żeby nie narazić węża na przykład na przeziębienie. Ja dzisiaj nie powiem Wam z pewnych względów, gdzie jestem, na czyjej jestem hodowli, ale mogę Wam powiedzieć tyle, że hodowców, którzy rozmnażają te węże regularnie, stabilnie, jest w Europie może dziesięciu maksymalnie. Także te rady, które ja tu dzisiaj Wam daję dotyczące hodowli tych zwierząt, możecie sobie zanotować, bo to są e, rady prawdziwego praktyka, który potrafi je rozmnożyć. Jeszcze co do rozmiaru. E, Corallus batesii e, rośnie w przedziale od półtorej do nawet dwa i pół metra. W związku z tym, e, że układ zębów jest taki, jaki jest, pamiętajmy, żeby zachować zawsze dystans, bo to nie jest najłagodniejszy gatunek, jeśli chodzi o usposobienie. Bywają sztuki agresywne, więc trzeba zachować no, zawsze odpowiednią odległość, ponieważ no, zasięg strzału, na przykład spójrzcie teraz, no, jest taki, że może by nawet sięgnął do mojej twarzy. Tu jeszcze z porad praktycznych macie te e, rozmiary terrarii, jakie możecie używać. Jasne, że to nie mogą być płaskie terraria jak, nie wiem, dla pytona królewskiego, tylko wysokość takiego terrarium to jest około siedemdziesiąt centymetrów. Z tym, że e, dla samca wystarczy metrówka, a dla samicy no jakiś metr dwadzieścia. Także to są zbiorniki już na dorosłe e, egzemplarze. Często na różnych filmach zwracam Wam uwagę na to, żeby samce nie były zatuczone. To samo dotyczy tego gatunku. Według twierdzeń jednego znanego hodowcy, najlepsze samce to są samce do wielkości dorosłego owocu grejpfruta. I przyjrzyjcie się, tu jest taki typowy, dobry samiec, no dokładnie odpowiada temu rozmiarowi, o którym mówiłem. Tam pokazywałem Wam samca wielkości grejpfruta, a teraz pokażę Wam taką dorosłą samicę, która rodziła w zeszłym roku i to już jest egzemplarz, którego możemy karmić tymi szczurami dziewięćdziesiąt gram. To jest samica siedmioletnia, rodziła rok temu jako sześciolatka po raz pierwszy. Czyli ten proces dojrzewania tych zwierząt nie jest tak krótki jak u niektórych innych gatunków. Raczej nie przeznaczamy samic y, młodszych niż pięć lat w ogóle do rozmnażania. Także samica pięć lat plus.
A teraz mała rekompensata dla tych, którzy czekali na ten odcinek e, te kilka lat. E, firma współpracująca ze mną ReptiPlanet przeznaczyła dwanaście żarówek U V B dla tych, którzy jako pierwsi napiszą do mnie na maila, który się tutaj wyświetli, e, o jakim gatunku był film nagrany na tej hodowli kilka lat temu. Piszcie też, jaki rodzaj żarówki jest Wam potrzebny. A teraz będzie mała podpowiedź do konkursu. Chciałem Wam pokazać coś, co się zdarza niezwykle rzadko, to znaczy jest to linia designerska Morelli viridis. To jest młody tutaj, który mi próbuje uciec, który kosztuje około siedem i pół tysiąca euro. Ale dlaczego ta cena jest taka wysoka? Ponieważ jego mama, ta żółta piękność tutaj w terrarium, to jest krzyżówka High Yellow Blue Line z High Yellow King Line, a pokryta była tym samcem Iconic z linii Mosaic Line. Mogę jechać?
Możesz, możesz.
Dobra.
Możesz lecieć.
Dobra. A, ym, dobra. Tak, y, dobra, s-, dobra. To, y, no nie wiem co jeszcze. Stoimy przy takim... Y, y, nie, jedziemy, tak. Dobra. A, ym, dobra. Tak, y, dobra, s-, dobra. To, y, no nie wiem co jeszcze. Y, czy to się dobrze nagrało? Y, od nowa wszystko. Jedziemy. Nie.